Minęła dwudziesta pierwsza, więc rozpoczynamy już dziewiąty, już dziewiąty, tak, organowy kwadrans. Dobry wieczór, Paweł Seligman z tej strony. Szanowni, zanim rozpoczniemy muzykowanie, zanim ja zacznę grać dla Was różne dzisiaj utwory, chciałem odpowiedzieć na jedno pytanie, bo od kilku dni kilka osób pyta mnie, czy zrobię jakiś odcinek z prezentacją tego instrumentu. Powiem tak, no to nie są organy piszczałkowe, to jest domowy instrument do ćwiczenia, ponad piętnastoletni. Poza tym, jakby to powiedzieć, żeby kogoś nie urazić, czy to w sieci, czy, czy kogoś w ogóle ze środowiska organistowskiego. Moi drodzy, jest to instrument produkcji włoskiej, są instrumenty produkcji amerykańskiej, holenderskiej, japońskiej i inne. Ani ta firma, ani żadna inna nie płaciła mi za to, że tak powiem, żeby reklamować taką czy inną firmę, czy tak, żeby reklamować ten instrument. Nie chciałbym zostać posądzony o pewną kryptoreklamę, dlatego mm, może nie będzie takiego odcinka. Może zobaczymy, będzie krótki filmik, gdzie pokażę, jakie tu są mniej więcej głosy, jakie tu są i to raczej poza kwadransami, być może za kilka dni nagram taki osobny, krótki, kilkuminutowy film. Szanowni, dzisiaj dwa utwory, jeden krótki, drugi troszkę dłuższy. Pierwszy utwór to preludium chorałowe Jana Sebastiana Bacha na temat Liebster Jesu, wir sind hier, B W V siedemset trzydzieści jeden. Poza Wachet auf czy Nun kommt der Heiden Heiland to jeden z tych, tych trzech moich ulubionych preludiów chorałowych, ulubionych przygrywek chorałowych. Aż dziwne, że dopiero w dziewiątym odcinku go zagram, bo bardzo lubię ten utwór. Często go gram na uroczystościach ślubnych, czy na jakichś mszach z biskupem, różnych innych tego typu uroczystych okazjach, bo jest to chorał dość krótki, ale bardzo piękny. Oto i on. Jan Sebastian Bach, przygrywka chorałowa na temat Liebster Jesu, wir sind hier.
Szanowni, tyle Bach na dzień dzisiejszy. A jeszcze tylko przepraszam, jeszcze a propos tego, o, o czym mówiłem przed tym utworem. Powiem tak, no, w różnych szkołach czy w różnych innych jednostkach, w których pracuję, gram na różnych instrumentach, stąd też to wynika. Ja nie gram tylko na instrumentach włoskich, gram również na tych niderlandzkich, holenderskich, więc między innymi też stąd to wynika, że nie chciałbym robić kryptoreklamy jednej firmie, a drugiej na przykład nie. To już było ostatnie zdanie, myślę, na ten temat. A teraz, kochani, no w końcu coś romantycznego. Był romantyzm, była tokata Eugeniusza Gigout kilka dni temu. Dziś pora na troszkę dłuższą formę muzyczną, ale wpierw, pewnie jak każdy z Was usłyszy słowo Mendelssohn i organy, to pierwsza rzecz, co się, co się Wam kojarzy? Aniu, co Ci się kojarzy?
Ślub.
Ślub i, i co? Marsz?
No,
Marsz weselny, tak. No to jest takie naturalne, każdy człowiek, nawet ci, którzy na organach nie grają, to jak słyszą Mendelssohn, to wiadomo, marsz weselny. Ale oczywiście marsz weselny jest transkrypcją y, muzyki orkiestrowej, transkrypcją uwertury do y, poematu y, Sen nocy letniej. Y, Natomiast Nie jest to stricte utwór napisany oryginalnie na organy, prawda? Natomiast dziś zagram utwór napisany oryginalnie przez Mendelssohna na organy. Warto pamiętać, że Mendelssohn w swojej arcybogatej twórczości zostawił też utwory dedykowane, pisane stricte na ten instrument. Między innymi sześć sonat organowych oraz trzy preludia i fugi, a także kilka pomniejszych utworów. Dziś zagram dla Was drugą sonatę organową, sonatę c-moll, opus sześćdziesiąt pięć, numer dwa, numer drugi. Sonata ta według niektórych ma trzy części, według mnie cztery, <laughs> ale to już taki problem troszkę muzykologiczny. Ja wydzielam jednakowoż cztery części. Niektórzy pierwszą i drugą łączą, ale dla mnie to są jednakowoż cztery, cztery jednostki. Część pierwsza grave, podniosła, dość majestatyczna. Druga bardzo melancholijna, rzewna, adagio. Trzecia taka, jak to młodzież mówi, petarda, allegro maestoso e vivace. I część czwarta to romantyczna fuga. Fuga w, te, w tempie allegro moderato. Zapraszam do wysłuchania tego utworu. Felix Mendelssohn Bartholdy, druga sonata organowa, c-moll, op. sześćdziesiąt pięć, numer drugi.
Kochani, dziękuję bardzo za to dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam na jutro na godzinę dwudziestą pierwszą na już dziesiąty odcinek Organowego Kwadransa. Życzę dużo zdrowia i dobrej, spokojnej nocy. Dobranoc.